Should old acquaintance be forgot and never brought to mind? Should old acquaintance be forgot and days of auld lang syne? For auld lang syne, my dear, for auld lang syne.
I dzień dobry bardzo, witam wszystkich. Kane specjalnie dla Ciebie, trochę drogi w Nysie. Eee, I cóż, jedziemy z tym koksem. Jest dzisiaj środa, dwudziestego drugiego września, września, grudnia, grudnia! Za dwa dni Wigilia. Więc stwierdziłem, trzeba otworzyć pyska i coś powiedzieć. A co do powiedzenia? Że powiem wam, te święta w tym roku jakieś dziwne. Po tym całym covidzie, po tym wszystkim, w ogóle jakim po, w trakcie tego całego covida i z nim w tle, to jakoś tak wszystko dziwne jest. I ludzie bardziej agresywni. I jakoś tak nie, nieprzyjaźnie patrzą na drugiego. Ale może tego nigdy nie, może nigdy nie było to tak, tylko ja sobie ubzdurałem. Nieważne, nieważne, nieważne. Że jestem ciekaw, jak u was przygotowanie do świąt. Bo u nas całkiem nieźle. Raz, że karpik oprawiony już leży w zamrażarce i się odmula. Bo nie wiem, czy wiecie, ale odmroże-, wymrożenie karpia jeszcze z warzywami, jak tam tarty, oczywiście nie daję tych warzyw, ale jak były, to odmula rybę jest o wiele przyjemniejsza w smaku, jednakże musi ten tydzień, dwa <laughs> w tej zamrażarce poleżeć. I to nie, wiecie, obok warzyw, w sensie, że w jednym worku karp, w drugim warzywa. To się zawsze robiło tak, że się ścierało warzywa, dawało się do karpia, czytaj się marchewkę, cebulę i bio zamrażarkę. No ale to wiecie, każdy ma swoją sztukę, nie? U nas tak się gdzieś tam robiło, więc działało. Co dalej? Żona mi wczoraj przysłała, że pierniczki robiła. A to będzie w innym filmie. Czy pierniczki, ciasteczka maślane. W tym roku pierników nie robimy, zostało w cholerę zeszłego. A to wam też gdzieś tam pokażę w innym filmie. A dzisiaj tylko tak pogadamy sobie chwileczkę. Do pracy jadę, więc kawałek, kawałek drogi mam. Ech. I tak wiecie, tak sobie myślę, że to wszystko jakoś się składa, jakoś się dzieje. Nie będzie nawet tak źle. Już jutro do domu wracam, więc jest jeszcze fajniej. I zostaję do niedzieli. Czyli mamy dłuższy weekend, bo piątek też wolny. Dzisiaj jeszcze jadę na zakupy. Tyle mnie to przeraża.
Po prostu bzdurałem, że jadę do makro. No wiecie, sam fakt makro to nie jest zły. To, że można tam czterdzieści do niego jechać minut, to już też trudno, to nie jest problem. Ale jak ja sobie pomyślę, co tam w środku będzie, to mi się kurwa odechcewa. Odechcewa mi się wszystkiego. Ale cóż, tak się poskładało, trzeba to zrobić w ten sposób i koniec. Zakupy się zrobi, ogarnie się wszystko, przyjedzie się do, do domu. Notabene co? Chevrolet, znaczy Chevrolet odbieram z serwisu, Fiorino zostaje, daję do serwisu. Chyba mam jakiś drążek wbity czy coś, bo mi oponę ścina bardzo. No ale to, to jest rzecz drugorzędna, wiecie, to już jest najmniejszy problem. Eee, co wam jeszcze powiem? A wam powiem, że nam się auta poszerzyły znowuż. Eee, Karolina weszła w posiadanie nowego samochodu, więc jakby był jakiś chętny Chevroleta, opcje sprzedaży wchodzą, wchodzą w grę, tak. Znaczy inaczej też wymienię za plik pieniędzy, więc jakby co? E, ale nie, nie, nie w tym blogu o to chodzi, żeby sprzedać teraz auto. Chodzi o to, że mam powiedzieć, że to mimo wszystkiego, co tu się dzieje, mimo jakiegoś takiego negatywnego, początkowego przekazu tego filmu, mimo tego, że mam wrażenie, że ten świat jeszcze bardziej stał na głowie, że jeszcze bardziej odpierdziela i politykom, i ludziom często, gęsto, i tym e, covidianom, i tym antycovidianom, i tym wszystkim, wiecie, tym, no każdej możliwej nacji to sobie myślicie. No ja wam powiem, że trzeba znaleźć choć odrobinę normalności w tym całym porąbanym świecie. Więc co mam powiedzieć? No i tego wam sobie życzę, nie? Tego wam życzę na te święta. Tego wam życzę na to życie, na przyszły rok. Chociaż pewnie się spotkamy jeszcze w tej formie. Bo po Wigilii Survivalowej już jesteśmy w Survival Techu, nie? Jak zwykle fajna impreza, jak zwykle świetni ludzie. <clears throat> Parę filmów z tej imprezy macie, między innymi u Kanapowego, a pewnie i Agnieszka coś nakręci, jeszcze, jeżeli jeszcze nie wrzuca do sieci, bo ja nie zobaczyłem. Ale do Kanapowego macie na dole tam gdzieś linka, więc spoko. Eee, I co? I jakoś się kula. Mimo wszelkiej niezgo-, nie, przeciwności. Jednak idziemy do przodu. I bardzo was proszę, nie zapominajcie o tym, że co by się nie działo, to kurwa damy radę. Ogarniemy ten system, przerobimy go i pojedziemy dalej. Byłem już na zakład, to jest zakaz nagrywania z zakładu, więc w aucie jesteśmy, jeszcze nagrywam. I wam powiem, że naprawdę, proszę was bardzo, szukajcie trochę optymizmu w tym życiu.
W drugim człowieku, w sobie pokładów cierpliwości. Pamiętajcie, ja tak dziennie z trzy do czterech osób ratuję. Tylko i wyłącznie dzięki samokontroli. I bardzo was proszę, trzymamy się tego, bo, bo inaczej te wszystkie wysiłki, które toczymy, żeby te nasze dzieci miały lepiej, będą o kant dupy rozbić. Wiecie, Maja ma cztery lata i mały skubany piernik obserwuje wszystko i naśladuje. Naśladuje tak, jak my jej pokazujemy. Więc naprawdę pamiętajcie, przy dzieciach pokazujcie prawdziwych siebie, bo nawet jak to ukrywacie, i tak dzieci to widzą. Więc po prostu bądźcie trochę pozytywni. A wiecie, jakby nie było, wszystko zrobimy, przynajmniej ja, robimy dla naszych dzieci. I tyle. Wiem, że się zrobiło tkliwie, kuźwa, i nie po wikingowemu, ale może taki czas. Może to taki czas trochę refleksji. Może taki czas, kiedy trzeba pomyśleć o tym, żeby jednak rzucić okiem na drugiego człowieka, a nie tylko go dojechać. Ale pamiętaj, że po pracy. Po pracy, bo w pracy to nie ma zmiłuj się i jedziemy z nimi. Nam płacą, od tego od nas oczekują i spełnimy oczekiwania pokładane w nas. Nie we mnie. Ja pamiętajcie, jednak jestem tylko i wyłącznie B H P-owcem. Małym, znaczy małym, małym to może mocne słowo, ale wrednym dziadem, który ma swoje zadania do wykonania. Jedno z nich jest czasami uświadomienie innym, że no nie jest tak, jak oni sobie uważają. Choć nie mogę niestety nie brać pod uwagę tematu bądź momentu, kiedy ja się mylę. Więc dlatego, drodzy Państwo, jeżeli spotkamy się gdzieś w pracy, pamiętajcie, jak macie dobre argumenty, przyznam rację. To nie jest tak, że ja tu mam tylko rację. Moja racja jest bardziej racjejsza niż wasza racja. racja. Mamy współpracować i normalnie rozmawiać. A jeżeli ktoś tego nie chce, no to mamy narzucanie, no, tematów. Dobra, wchodzimy na temat pracy, to jest bez sensu. Słuchajcie, ja wam powiem jedną rzecz. Prócz standardowego braku kija w dupie i dystansu społecznego, nie tylko, wiecie, tego do, do człowieka, to mam życzę naprawdę wesołych świąt. I w takim pogadance do zobaczenia następnym razem. Przed Nowym Rokiem na pewno. Na razie, bliska. Pa.